Jest jakaś niekrępująca atmosfera tutaj, młodzieżowa powiedziałabym nawet taka bardzo. I myślę, że to jest ważne, takie spotkania środowiskowe szczególnie. I są wymiany zdań i tym bardziej, że to jest festiwal poszerzony o różne jakby przybliżone nam kinematografie.
Jest bezpośrednia konfrontacja z szeroką publicznością. Nie ma zaproszeń, nie ma biletów, tylko każdy wchodzi jak chce i to są... Tutaj się zjeżdża młodzież z całej Polski. Są kempingi, obozy prosto albo przed dyskoteką, albo tuż po dyskotece wchodzą do tej... I jest taka bezpośrednia, troszkę, nie zawsze trzeźwa reakcja, ale to jest właśnie typowo polska i bardzo taka konfrontacja z takim najbardziej szerokim widzem, z takim szerokim jak Janusz Rewiński.
Przyjechałam, żeby tutaj odpocząć, ale przy okazji takiego odpoczynku i rozluźnienia zrozumiałam, że Łagów ma tak specyficzną publiczność, czasami bardzo młodą i bardzo krzykliwą i bardzo zbuntowaną, że nie powiem czasami nawet w pewnych momentach ordynarną. O, właśnie, że myślę, że jest to jakiś sprawdzian dla reżyserów tutaj, ponieważ ci młodzi, zbuntowani ludzie po prostu wychodzą, jeżeli coś im się nie podoba, krzyczą, gwiżdżą, rzucają czasami butelkami i wychodzą. A czasami, o dziwo, kiedy film jest dobry, kiedy ich wzrusza, potrafią po 10-15 minutach się uspokoić, zostać i śledzić w miarę pilnie film, który akurat jest wyświetlany. Poza tym to, że odbywa się na wolnym powietrzu i że potem właściwie można z każdym się spotkać, porozmawiać, bez zobowiązań żadnych, jest jakimś takim innym rodzajem festiwalu, o wiele innym rodzajem na przykład niż ten, który odbywa się w Gdańsku, gdzie wszyscy udają straszną powagę i jest bardzo tak poważnie, ale tak naprawdę może jest bardziej z przymrużeniem oka ten gdański festiwal niż to, co się dzieje tutaj. Tu jest inaczej po prostu. Poza tym jest piękne słońce, jest piękne jezioro, są dobre ryby.
Przed chwilą wysiadłem z samochodu i jestem jeszcze tak jakby zupełnie w przesuniętym czasie, bo ostatni raz byłem tutaj w 79 roku. Ale większej części, jak widzę, obecnych na tej sali, to na świecie zdaje się nie było. Jak ja tutaj byłem w 79 roku, otrzymywałem nagrodę Złotego Grona tutaj w Łagowie i była to dla mnie chwila szczególna, bo otrzymałem tę nagrodę za Za jakby stworzenie nowego typu bohatera w polskim filmie.
Dobry wieczór Państwu.
To było bardzo, nie wiem, 20 lat, nie wiem, nawet się boję myśleć.
70 rok chyba.
70 rok chyba. W każdym razie tu byłam na festiwalu i tutaj właśnie za film Życie rodzinne, potem za Wesele. No, jakieś tam nagrody były i tak dalej. <laughs> I przypominały mi się ludzie, których już nie ma. Widzę tak wyraźnie tutaj Himilsbacha, widzę Zdzisia Maklakiewicza. Pamiętam, pan mi pomaga, pamiętam taki słoneczny dzień, dziś to sobie wspominałam, właśnie tęskno do takich, i było bardzo zielono i ta woda piękna, niebo piękne. I ja nagle patrzę, że jakaś taka gazeta leży, a to Jaś Himilsbach się przykrył od słońca.
Kiedy Łagów jeszcze był naprawdę taką dziurą mało znaną, siedzieliśmy na zamku, piekliśmy barana, przyjeżdżali wszyscy, mieszkałam sobie z Mają Komorowską w pokoju, przyjeżdżał mój ojciec, było fantastycznie. Himilsbach, Maklakiewicz, to były piękne, ile nocy przetańczyłam z Maklakiewiczem i z Himilsbachem w baszcie, to szkoda gadać.
W coraz większym stopniu, i to już jest faktem, jest to festiwal międzynarodowy.
Jest gwarancja, że 31. Lubuskie Lato Filmowe i następne odbędą się.
Ptaśi żmolki, ptaśi holwinek.